Dzień dobry, dzisiaj mamy dziewiętnastego listopada, pierwszy słoneczny dzień od dłuższego czasu. I jako że pogoda na to nie wskazuje, żeby już miało być przyjemnie i ciepło, wymienimy sobie dzisiaj olej na zimę i zrobimy taką ogólnie przygotowanie, konserwację. Jak widzicie, będą nam potrzebne tylko dwa klucze, rozmiar siedemnaście i chyba dwadzieścia cztery. Ja używam takiego oleju. Każdy może użyć takiego, jakiego chce, ale zalecane jest chyba przez producenta dziesięć W czterdzieści, z tego co pamiętam. Na początek tutaj widać już olej jest troszeczkę, już jest, no kolorek jest mętny, ciemny, czyli już można powiedzieć, że kwalifikuje się do wymiany. Już swoje kilometry też ma przejechane. Pierwsze, co musimy zrobić, to silnik jest zimny, musimy go rozgrzać, żeby łatwiej spłynął. Ok. No to palimy. Po tych kilku, kilkunastu minutach rozgrzewania silnik jest już wyraźnie ciepły. Ładnie pracuje, więc możemy go gasić i przystępować do wymiany oleju. Należy tylko pamiętać, żeby tutaj ten wlew oleju, korek, żeby go poluzować. O, mocno zakręcony. Żeby olej mógł sobie spokojnie, delikatnie ściekać. I teraz bierzemy się za odkręcanie śruby, która znajduje się tutaj od spodu. Nie wiem, czy będzie widać, chyba będzie widać. Tą śrubę trzeba odkręcić. Ja sobie przygotowałem takie naczynko specjalne na zużyty olej, do którego będzie mi ładnie ściekać. I bierzemy się za wymianę. Oczywiście jeszcze mam, yy, tutaj wchodzi niecały litr oleju. Jeszcze trochę zostało mi z poprzedniej wymiany. Najpierw zużyję ten otwarty, później otworzę ten nowy. To są te same oleje, tylko mają po prostu troszeczkę inną etykietę, inna seria. Ale fizycznie to, są to, to jest to samo. Dobra, bierzemy się za wymianę. Ok, mamy wszystko ustawione. Zbiorniczek na płyn jest. Używamy siedemnastki do odkręcenia śruby. Jest poluzowana. Ok. Ciepłe, ale nie gorące bardzo. Teraz odkręcamy. Pilnujemy, żeby wszystko ładnie zleciało.
Należy pamiętać, żeby nie zgubić tej podkładki. Super. Nawet nie ma dużo zabrudzeń na magnesiku. Na śrubie tutaj jest taki magnesik. I nie bardzo widać, żeby jakieś zabrudzenia na nim były. Teraz olej sobie ścieka i czekamy, aż zleci. Dobrze, jak olej już sobie praktycznie zleciał, delikatnie kapie. Zmieniamy nasadkę na dwadzieścia cztery. I tutaj w tym miejscu powyżej mamy korek filtra oleju. Filtr oleju siateczkowy. Zobaczymy tylko, w jakim jest stanie. Przypuszczam, że będzie czysty. Jest popuszczony. Ale trzeba go odkręcić porządnie. Zaraz. Ok, korek wlewu filtra oleju mamy poluzowany. Że go odkręcamy. Może troszeczkę pokapać. Trzeba uważać, tu jest taka sprężynka, żeby nam nie zginęła. Ok, wciągamy. I teraz tak. Ten jest taki siateczkowy filtr oleju i trzeba go włożyć dokładnie tak samo, jak jest zamontowany. Czyli tą uszczelką do środka, siateczką na zewnątrz. I jak widzę, jest zupełnie czysty. Nie ma absolutnie żadnych zanieczyszczeń. Uszczelka też jest w dobrym stanie. Także montujemy go z powrotem. Wszystko wygląda na czyste. Jak to mówią, jak dbasz, tak masz. Częste wymiany oleju i odpowiednie traktowanie sprzętu przynosi korzyści. Teraz zakładamy sprężynkę z powrotem w takiej samej kolejności, jak demontowaliśmy i zakręcamy ten dekielek. Czasem to jest ciężko trafić w gwint, tym bardziej, że mam troszeczkę ręce w oleju wytłuszczone, ale zaraz zobaczymy, czy złapie. O, jest, elegancko złapał. Przetrę sobie troszkę rączki i zakręcamy go. Nie w tą stronę. O. Troszeczkę ta pojemnik przeszkadza, ale dobrze, najpierw dokręcę go ręcznie. Ok. Tutaj trzeba uważać siłą. Używamy takiej samej siły, z jaką było to dokręcone. Czyścimy spód, żeby później sprawdzić ewentualnie, czy będą jakieś wycieki. Jak uruchomimy silnik.
Dobrze, olej już skapał, takie pojedyncze kropelki dosłownie lecą. Także zakręcamy koreczek. Oczywiście trzeba sprawdzić, w jakim stanie jest uszczelka. Jest taka metalowa uszczelka. I w razie potrzeby zalecana jest wymiana, ale moja jest w dobrym stanie. Nie widzę potrzeby jej wymiany. Zmieniamy nasadkę na siedemnastkę i dokręcamy z taką samą siłą mniej więcej jak było na początku. Dobrze, teraz przystępujemy do właściwej wymiany oleju. To jest takie okienko inspekcyjne z poziomem oleju i ono nie pokazuje, nie ma zaznaczonych żadnych wartości, ponieważ yy, miarka jest tutaj na magnecie, ale ja już z doświadczenia wiem mniej więcej, w jakim poziomie jest maksymalna ilość i sprawdzę sobie na obu tych, yy, i na miarce na bagnecie, i na miarce, miarce. No, na okienku inspekcyjnym będę widział, ile oleju potrzebujemy akurat uzupełnić. Dobrze. I teraz po prostu dolewamy nowy olej. Ok, tutaj już wlewamy nową buteleczkę oleju powolutku. W okienku inspekcyjnym widać, jak powoli poziom oleju się podnosi. Parę kropelek mi się rozlało, ale to nic. Jest tutaj po prostu mało, bardzo mało miejsca. Widać, że olej jest świeżutki, czyściutki. Taką ładną czerwoną barwę. On jest, z tego co wiem, specjalnie barwiony, żeby był do odróżnienia od tego podstawowego oleju, jaki sprzedaje Motul. Ludzie używają różnych olejów. Ja używam tego, nigdy się nie zawiodłem. Wszystko działa poprawnie. Więc po co zmieniać, jeżeli coś dobrze działa? Proszę, już mam taki poziom. Jeszcze troszeczkę. I zakręcimy koreczek. Rozgrzejemy silnik z powrotem. Niech troszkę pochodzi, żeby olej się ładnie rozprowadził. Zmierzymy jego poziom i ewentualnie, jak będzie brakowało, uzupełnimy.
Dobrze, koreczek mamy zakręcony, wlewowy do oleju. Tutaj widać jest ładny, rubinowy, czerwony kolor. Odpalamy silnik. Niech się ładnie rozprowadzi. I za chwilę go zgasimy i sprawdzimy stan oleju. Dobrze, w okienku inspekcyjnym widzimy, olej jest. Już sobie trochę ściekł, teraz sprawdzimy tutaj na bagneciku. Jest czyściutki, wkładamy bagnecik. Lekko go zakręcamy. Odkręcamy. Jaki mamy poziom oleju? Maksymalny. Idealnie. No i jak widzicie, olej mamy wymieniony. Jest to zupełnie proste. Tutaj od spodu brak jakichkolwiek wycieków. Wszystko jest suchutkie. Można jeździć. Teraz niech sobie postoi. Do, ewentualnie do wiosny. Może jeszcze coś w tym roku, jak będzie dobra pogoda, uda się pojeździć. Czy zobaczę łańcuch, w jakim stanie jest? Jest tłusty. Chyba nie wymaga smarowania. Ewentualnie odrobinę go przeczyszczę. Parę kropelek mu przesmaruję. Także dzięki, widzicie, wymiana oleju jest bardzo prosta. Dwie śrubki, jeden koreczek i gotowe. Zachęcam do własnego majsterkowania. W serwisie, w warsztacie trzeba za to zapłacić około stu złotych. A tak jesteśmy to w stanie bez problemu zrobić sami. Dzięki za oglądanie i do następnego.